Portal. Za horyzontem rzeczywistości. To, co możliwe, jest rzeczą względną. Na audycję zaprasza cech fantastyki SkierCon.
W już prawie jesienne niedzielne popołudnie w portalu witają Was Aurelion.
I Vinga, cześć.
Dzisiaj pomówimy o dziele mocno kontrowersyjnym i jak rzadko nie uda się nam uciec, nie uda się nam uniknąć wycieczek politycznych, no bo w tym dziele również takie rzeczy będą się działy. Nasza opinia jest, no nie wiem czy zgodna w tym, że można to dzieło zaliczyć zarówno do klasyków fantastyki, jak i trochę do guilty pleasure. I żeby uchylić rąbka tajemnicy i po takim właśnie obszernym wstępie, z przyjemnością zapowiadam, że dzisiaj będziemy mówić o idiokracji.
Będziemy mówić o bardzo głupkowatej komedii, która ujrzała światło dzienne w 2006 roku. Komedia o społeczeństwie rządzonym przez idiotów, która okazała się być mocno refleksyjna po latach, trochę przerażająca.
Trochę prorocza, trochę właśnie taka wizjonerska. No i zdania są oczywiście podzielone, na ile mocno twórcy oglądali Simpsonów, no bo Simpsoni to przecież przewidzieli wszystko. W każdym razie na pewno elementy takiego świata i takiego humoru są też tutaj obecne.
Film, który w momencie, kiedy wyszedł, był kompletną klapą finansową. Swoją drogą w ogóle Fox, którego wydawało, w pierwszej chwili wycofało się z wydania filmu. Ostatecznie zdecydowano się na premierę rok później i premiera odbyła się w 6 miastach w Stanach.
Szaleństwo! Ta premiera niespodzianka okazała się klapą, bo przy budżecie 2,4 miliona dolarów zarobił na sobie film w kinach niecałe pół miliona dolarów.
Tak więc tak nie zarobił na siebie, nie, absolutnie.
W tym momencie nie zarobił na siebie. Ta inwestycja zwróciła się po latach, do czego też wrócimy za chwilę.
Dokładnie po latach ten film zaczyna święcić triumfy, ale dlaczego do tego dzisiaj dotrzemy, myślę, że pod koniec audycji.
No to zacznijmy od tego, na czym się ten film inspirował, na czym ten film bazował. Mianowicie słychać według mnie, w mojej skromnej opinii, tutaj echa kilku mocnych, klasycznych dzieł, bo tutaj są takie właśnie echa Wellsa i jego The Time Machine, gdzie właśnie mówi o nie ewolucji, tylko właśnie o dewolucji ludzkości. Podobnie do Półidiotów i u Adolfa Huxleya w Nowym Wspaniałym Świecie. I w mojej osobistej opinii to, co mi najświeżej utknęło w głowie, to była Pompa numer 6 Paolo Bacigalupiego, która bazuje na bardzo podobnej obserwacji, mianowicie takiej, że ekstrapolując obecne trendy tego, co się dzieje z edukacją, z poziomem wykształcenia społeczeństwa, z poziomem rozrywki, z poziomem wiedzy technologicznej i znajomości i właśnie takiej ogólnego obycia kulturalno-technologiczno-naukowego, no to widoki na przyszłość Dalekosiężne są dużo mniej niż różowe.
Postawmy się na chwilkę może w roli tego głównego bohatera. Głównym bohaterem filmu jest Joe, bardzo przysłowiowy Joe, który jest bardzo przeciętnym człowiekiem, przeciętnym szeregowym w wojsku i zostaje zatrudniony do eksperymentu wojskowego. Ma zostać zamrożony, zahibernowany na rok. Oczywiście eksperyment idzie totalnie niezgodnie z planem i ostatecznie okres hibernacji trwa lat 500. Więc po 500 latach Joe się budzi w świecie, który trochę nie przypomina tego, w którym zasypiał.
Widzisz, to również Machulski się kłania, nie? Bo Seksmisję jak w mordę strzelił.
<laughs> Totalnie na pewno się wzorowali na Machulskim, jestem o tym święcie przekonana. W każdym razie Joe budzi się w świecie, w którym po tym jak wyjrzy za okno widzi dosłownie góry, góry śmieci. W świecie, w którym widać absolutne braki żywności, gdzie ludzie, których spotyka na drodze, są skończonymi kretynami, gdzie jakakolwiek komunikacja opiera się na wyzwiskach, na przekazywaniu emocji półsłówkami, trochę bardziej porozumiewanie się z poziomu onomatopei niż faktycznych słów, gdzie jakiekolwiek rozmowy odbywają się nie na argumenty, tylko na po prostu wrzucanie sobie nawzajem.
To widać na wielu poziomach w społeczeństwie, począwszy od tego, że rejestratorka w szpitalu wybiera spośród 16 czy tam 25 obrazków, gdzie widać uraz głowy, uraz ręki. No i oczywiście Joe ze swoim problemem transportacji w czasie został zaklasyfikowany do wszystkich innych, czyli do znaku zapytania.
Tak, swoją drogą w ogóle pięknie funkcjonująca służba zdrowia, która opiera się na maszynach losujących hazardowych, że możesz sobie wygrać opiekę medyczną. Tak, to ma sens. W każdym razie ewidentnie społeczeństwo zeszło totalnie na... Nawet nie powiem, że na psy, bo nie chcę obrażać psów.
Ta inteligencja, psy tutaj by naprawdę przewyższały, wydaje mi się, poziomem inteligencji średniego Amerykanina tego czasu.
W każdym razie Joe ląduje w społeczeństwie, w którym ewidentnie ma duży problem, bo przerasta wszystkich wokół bardzo mocno inteligencją, co powoduje u niego bardzo dużo tarapatów. Nie jest dobrze postrzegany.
Bo Joe nie jest liderem. Pojawia się kilka razy w trakcie filmu takie sformułowanie, żeby być liderem, musisz iść naprzód. Natomiast jedyną alternatywą jest stanie z boku i, prawda, trwanie, jak cię Pan Bóg stworzył.
A Joe de facto chce się wycofać, on chce wrócić do domu, on chce znaleźć wehikuł czasu i cofnąć się 500 lat.
No i oczywiście los zgotował mu trochę inną rolę do odegrania i musi stanąć na wysokości zadania, no bo w przeciwnym wypadku no ta śmierć czy cierpienia w takim społeczeństwie są śmieszne, są groteskowe i to właśnie to wręcz taka poziom gombrowiczowej groteski tutaj jest, jak można zginąć, jak można, prawda, jaką karę można ponieść za no, wyrastaniem poziomem ponad społeczeństwo.
No mamy tutaj świat, w którym jakiekolwiek działania instytucji publicznych plus cała polityka zostały de facto sprowadzone trochę do robienia show pod publikę. W jaki sposób najlepiej pozbyć się swoich opozycjonistów? Strzelając do nich na wizji, bo to zrobi show i ludzie będą zadowoleni, nie? To jest ten poziom. Poza tym mamy do czynienia z takim turbo, mega, giga, super, ultra konsumpcjonizmem plus. Wszystko jest sterowane przez wielkie korporacje. To, co się pojawia na reklamach, to jest dla ich odbiorców prawda wcielona. Jednocześnie wszystko to, co się dzieje wokół, właśnie cała reklama, cały przekaz informacji został bardzo mocno zwulgaryzowany, bardzo uproszczony do zaspokajania stricte swoich potrzeb fizycznych.
I fizjologicznych, tak. To wszystko jest przesiąknięte mocno seksizmem i takimi właśnie treściami, umówmy się, dorosłymi.
Tak, bo to są komunikaty, które bardzo łatwo przenikają do odbiorcy. No i właśnie te megakorporacje, które kontrolują wszystko. Mamy tę główną <laughs> megakorporację producenta napojów energetycznych, który na pewnym etapie po prostu przejął de facto całą piramidę żywieniową najzwyczajniej w świecie. Za pieniądze przekonał ludzi do tego, żeby agencja żywnościowa przekazywała ludziom informację, że ich napój energetyczny zapewni ci wszystkie składniki odżywcze, możesz żyć tylko na nim. W związku z tym tak, jest to najbogatsza organizacja w tym momencie, która steruje wszystkim.
Jedyny argument, który jest powtarzany logiką taką zamkniętego koła, to jest taki, że bo elektrolity. A dlaczego elektrolity? No bo producent tak powiedział. Ale przecież rośliny nie potrzebują elektrolitów. Ale producent powiedział, że potrzebują.
No cóż, łatwo jest sterować społeczeństwem idiotów.
O tym się przekonuje klasa polityczna nie tylko w Stanach i nie tylko z obecnych czasów. No i właśnie to jest ta smutna konstatacja, do której doprowadza mnie życie w Stanach przez kilka lat obecnie, bo to nie są te Stany, do których przyjechałem w 2016 roku, notabene ten rok 2016 był właśnie taki chyba grubą kreską pisany. No i to są też te wszystkie elementy związane z tym, że podkreślałem taki quasi pseudo-profetyczny charakter tego filmu.
Myślę, że w Stanach Zjednoczonych ostatnich 10 lat to widać bardzo wyraźnie, ale też nie tylko w Stanach. Generalnie badania pokazują, że na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech pokoleń IQ społeczeństwa zaczęło bardzo lecieć na łeb, na szyję i to co ciekawe, po tym jak zanotowało bardzo wysoki wzrost, ponieważ zaczęliśmy eliminować te czynniki, które w młodym wieku, szczególnie wśród dzieci, pobudowały właśnie blokadę rozwoju w tym zakresie. Zlikwidowaliśmy bardzo wiele chorób zakaźnych, bardzo mocno wzrósł poziom życia i tak dalej. To są wszystko czynniki, które sprawiały, że my jako istoty bardzo się rozwijaliśmy, to nasze IQ bardzo rosło. W ciągu ostatnich dwóch, trzech pokoleń widać spadek w tym zakresie, przede wszystkim dlatego, że spadła zażyłość, spadła kwestia relacji międzyludzkiej, nie rozmawiamy ze sobą, tym samym nie rozwijamy się na poziomie społecznym, siedzimy i patrzymy się w ekrany. I to niestety nas uwstecznia.
To jest łatwa droga właśnie czerpania rozrywki, czerpania informacji ze świata i o świecie, ale również to jest łatwa droga przecież wychowywania potomstwa, co niestety obserwuję w wielu rodzinach, no bo jak dziecko jest, prawda, aktywne i ciekawe, no to a No przecież nie spędzę z nim czasu, tylko niech ma ekran, niech ma komórkę, niech sobie coś porobi, nie? I to jest ten smutny wniosek, który potem się przekłada właśnie na długofalowe konsekwencje takiego młodego obywatela.
To, w jaki sposób przedstawił to film, to, że w ciągu tych 500 lat wszystkie te jednostki, które dotychczas wykazywały się jakąkolwiek ponadprzeciętną inteligencją, zdecydowały się nie mieć dzieci, odwlekały tę decyzję w nieskończoność, potem się okazało, że już biologia nie teges i już nie da rady. Tymczasem jednostki poniżej przeciętnej rozmnażały się jak króliki i w którymś momencie po prostu zdominowały wszystko. 500 lat to trochę za mało, żeby doszło do czegoś takiego przynajmniej aż w takim stopniu, natomiast faktycznie, może dodając te czynniki takie czysto społeczne, zaczyna mieć to ręce i nogi. Ty jesteś biologiem, ty mi powiedz.
Patrząc ewolucyjnie na to, co tam się odbywa, wydaje mi się, że to jest taka linia czasu, która niekoniecznie musi być nierealistyczna, niekoniecznie musi być nieosiągalna. Biorąc pod uwagę to, co się dzieje z technologią i to, co się dzieje właśnie na przykład z poziomem takiego przeciętnego show w telewizji w przeciągu ostatnich 20 lat, no to ta ekstrapolacja jakoś mieści się właśnie w granicach błędów, w granicach marginesu błędu. I w związku z tym, no chyba się cieszę, że maszyna czasu jeszcze nie istnieje, albo że właśnie cokolwiek ta armia, jakiekolwiek eksperymenty prowadzi, to ja mam nikłe szanse, żeby być jednym z obiektów takiego czegoś.
Na pewno film, może ciężko go nazwać proroczym, bo jest to jednak komedia, która może troszeczkę bazuje na pewnych przemianach, które są w tym momencie widoczne gołym okiem. W 2006 roku pewnie jeszcze nie były, więc tutaj trochę chwała twórcom za to, że proroczo popatrzyli na to, co się może wydarzyć w takim trochę kuriozalnym, przerysowanym scenariuszu. Natomiast faktem jest, że dzisiaj oglądając ten film, patrzy się na niego naprawdę trochę z przerażeniem.
To nie jest film zabawny, chociaż tam jest parę zabawnych scen, owszem też. To jest komedia, owszem, ale to jest chyba bardziej satyra, wydaje mi się. Czyli to jest takie dzieło, które no naprawdę pobudza do chwili zastanowienia nad tym, co się działo wtedy, jak to się ma teraz i do uświadomienia sobie, że są elementy, nad którymi warto się pochylić i którym warto poświęcić czas. No bo właśnie w skali kilkunastu, dziesięciu pokoleń, no może być różnie.
Zwłaszcza, że jak się popatrzy na elementy, które doprowadziły do sytuacji, jaką mamy pokazaną w filmie, to nie są elementy, które są jakoś szczególnie różne od tego, co mamy u nas w rzeczywistości. Chociażby to, w jaki sposób funkcjonują obecnie wielkie korporacje, jak kontrolują de facto wiele rządów i wiele uwarunkowań czysto polityczno-legislacyjnych. Zmierzamy dokładnie w tym kierunku, tylko na razie jeszcze nie na taką skalę.
Liczba danych, które są zbierane o poszczególnych konsumentach, jest zastraszająca, jak chodzi o dane prywatne, które są w jakiś sposób katalogowane i przypisywane do poszczególnych jednostek, tylko po to, żeby zwiększyć oczywiście skuteczność reklam, które są pokazywane, no i merkantylność, czyli sprzedawalność takiego czy innego badziewia.
Pozwolę sobie tutaj przytoczyć taką małą anegdotkę dotyczącą jednej z dużych marek hipermarketów ze Stanów Zjednoczonych, nie będę może podawała jaka to marka, gdzie uczestnicy badania wyrazili zgodę na to, żeby właśnie ta sieć hipermarketów zbierała o nich dane konsumenckie, no tak bardzo, bardzo szczegółowo, i w którymś momencie jednej z klientek zaczęła przesyłać kupony zniżkowe na pieluszki, na jedzenie dla dzieci, dla bobasów, etc., etc. W momencie, kiedy właśnie dziewczyna się zastanowiła, kurczę, przecież ja nie jestem w ciąży, co wy sobie w ogóle wyobrażacie? Nie, coś wam się ewidentnie w skryptach pomyliło. Tymczasem kilka tygodni później się okazało, że ta kobieta faktycznie jest w ciąży, tylko ona była jeszcze tego nieświadoma, a jej zachowania konsumenckie już przez tę sieć hipermarketów zostały w taki sposób zinterpretowane, że tak, ona jest w ciąży. W sensie, nie wiem, na przykład zwiększył się zakup ogórków kiszonych i bitej śmietany.
Dwie książki, które przeczytałem w tym zakresie, są faktycznie takim otwarciem oczu, jak chodzi o to, co się dzieje w rynku takim cyfrowym na wielu różnych poziomach, już to w stosunku do pojedynczych konsumentów, już to w stosunku nawet do rozgrywek politycznych pozakulisowych, o których poszczególne jednostki nawet nie zdają sobie sprawy, że istnieją. Jest książka The Filter Bubble: What the Internet is Hiding from You Parisiera Eliego i jest inna książka Wszyscy kłamią albo Everybody Lies: Big Data, New Data and What the Internet Can Tell Us About Who We Really Are autorstwa Setha Stephensa Dawidowicza. Nawiążę tutaj jeszcze do zbierania tych danych przez internet, chociażby kliknięcie na tak czy nie, czy nawet zamknięcie zgody na przetwarzanie ciasteczek już jest punktem danych dla takich konglomeratorów danych, dla takich zbieraczy danych. I już coś mówi o człowieku. Inna sprawa jest taka, że jeden z największych koncernów światowych, który funkcjonuje na rynku amerykańskim, ale również jest obecny w Polsce, w tej chwili staje się monopolistą na automatyczne odkurzacze domowe, czyli no, nie uda się uniknąć słowa Roomba. I właśnie jako główny dostawca takiego sprzętu może chociażby mapować sobie to, co macie rozstawione w mieszkaniu i jak macie to rozstawione w mieszkaniu. I w związku z tym może bardzo łatwo interpolować, co jeszcze możecie wstawić i co wam zasugerować, chociażby pod kątem tego, jakie wymiary macie wolne. Także surfujcie rozważnie i klikajcie rozważnie na różne takie reklamy na różnych portalach i różnych sprzedających rzeczach, no bo Big Brother niestety patrzy.
Natomiast wracając do idiokracji, od której, że tak powiem, dzisiaj wyszliśmy i trochę się zapędziliśmy w naszych rozważaniach o konsumpcjonizmie, tak się zastanawiam, czy z tego filmu jesteśmy w stanie wyciągnąć jakąś naukę, bo poza tym, że ojejku, zmierzamy w złym kierunku i trzeba coś z tym zrobić, to absolutnie nic więcej de facto nie jesteśmy w stanie zrobić, przynajmniej nie jako pojedynczej jednostki, nie tak o po prostu. Wszystkie te rozgrywki dzieją się niestety troszeczkę ponad nami i nie mamy na nie aż tak dużego wpływu poza naszym głosem w wyborach, więc tak, głosujcie.
Tak, głosujcie. No, nie da się niestety nawet znaleźć 9 miliardów wysep po to, żeby każdy żył na swojej własnej. Co więcej, zakładam, że przynajmniej połowa społeczeństwa nie chciałaby takich wysep ze względu na to, że są ekstrowertami i no, jak wody potrzebują interakcji na żywo z innymi ludźmi w znaczeniu nie wirtualnej, tylko owszem takiej, wiecie, analogicznej. Jako społeczeństwo wydaje mi się, że nie unikniemy również właśnie takich no, żywych interakcji. Także to są rzeczy, których no, ze względów oczywistych nie uda się przeskoczyć.
Natomiast spójrzmy troszeczkę na chwilę na końcówkę filmu, która jest taka troszeczkę słodko-gorzka, gdzie do Joe dociera, że może wprowadzać zmiany w tym społeczeństwie, że ponieważ jest najinteligentniejszym człowiekiem na ziemi, może wprowadzić pewne schematy zachowań, które pozwolą to społeczeństwo trochę lepiej ukierunkować. Widzi też również, że wprowadzanie dużych zmian niestety nie kończy się dobrze. W sensie zaczyna się reakcja łańcuchowa, która powoduje efekt dokładnie odwrotny od zamierzonego. Ale zauważa, że wprowadzanie małych zmian krok po kroku idzie w dobrym kierunku. W związku z powyższym to jest może taki dobry wniosek z całego filmu dla nas, że nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie zbawić całego świata, to możemy zacząć od własnego podwórka.
Tak jest. Nawet jeżeli nie możemy zbawić Ameryki, to zbawmy chociaż Skierniewice. No i w związku z tym organizujmy skierkony.
<laughs> Tak, skierkony są super zawsze.
Nie tylko, bo inną dobrą rzeczą są portale, które też są przecież znakomitą platformą po to, żebyśmy pokazywali dobre wzorce zachowań i no, wytykali palcami tych, które są niekoniecznie aż tak dobre.
Po właśnie takie przykłady możecie sięgnąć na nasz kanał na YouTubie, na naszą playlistę na Spotify'u oraz na naszą stronę skierkon.pl.
A kolejne odcinki będą się pojawiały z częstotliwością cotygodniową i zapraszamy Was na nie serdecznie.
Do usłyszenia, cześć.
Cześć!